Co to znaczy, że można odliczyć podatek V A T? Patrz na to. To jest Twoja faktura sprzedaży na kwotę netto dziesięć tysięcy złotych, do tego doliczasz podatek V A T dwa tysiące trzysta złotych, czyli kwota brutto tej faktury to dwanaście tysięcy trzysta złotych, tyle płaci Ci Twój kontrahent. Ale poniosłeś też koszty prowadzenia swojej firmy, na przykład koszt obsługi księgowej, czy zakupiłeś firmowego laptopa. Kwota netto wynikająca z faktur to sześć tysięcy złotych, do tego był doliczony podatek V A T w wysokości tysiąc trzysta osiemdziesiąt złotych i kwota brutto, jaką Ty zapłaciłeś, to w sumie siedem tysięcy trzysta osiemdziesiąt złotych. Teraz następuje moment, kiedy możesz odzyskać, czyli odliczyć ten podatek V A T. Gdybyś nie miał kosztów, to tę kwotę od swojej sprzedaży wpłaciłbyś do Urzędu Skarbowego. Natomiast teraz tę kwotę pomniejszasz o V A T od firmowych zakupów, czyli tutaj mamy tysiąc trzysta osiemdziesiąt złotych. I tak naprawdę kwota do zapłaty do Urzędu Skarbowego wychodzi nam dziewięćset dwadzieścia złotych zamiast tych dwóch tysięcy trzystu złotych. I to jest moment, kiedy odzyskujesz podatek V A T, czyli kiedy odzyskałeś tę kwotę, ponieważ tyle mniej płacisz do Urzędu Skarbowego. Zaobserwuj mój profil, jeśli chcesz wiedzieć więcej o prowadzeniu działalności, a pod tym nagraniem znajdziesz jeszcze link, który odeślę Ciebie do pełnego materiału, gdzie możesz zakupić sobie biznesowy starter pack dla księgowości.